Na górze róże, na dole fiołki, schrupałbym cię jak dwa faworki. <laughs> Hannibalu.
Naprawdę tak myślę.
Ale jest coś, co muszę ci powiedzieć.
Ja tobie też.
Mam chłopaka.
Jestem kanibalem. Co?
Mm, nie zdążyłam jeszcze z nim zerwać.
A, to pewnie on próbował ci zostawić kwiaty.
Chyba nie mogę się już z tobą spotykać.
Bo jestem gruby?
Co? Nie.
Bo jestem kanibalem.
No, to trochę komplikuje sprawę.
A może jak ci coś upichcę? To serce twojego byłego. Spróbuj.
O mój Boże! No przecież mówiłam ci, że jestem wegetarianką.
Co?
Myślałam, że to szanujesz. Myślałam, że nie będziesz próbować zmieniać mnie na siłę, ale widzę, że to jest tylko kolejna próba samczej opresji na kobietach. No, przecież mój były robił dokładnie to samo. No i do dzisiaj mam niesmak.
Ale...
Przestań, bo wygadam wszystkim, że słuchasz disco polo.
To naprawdę niedoceniany gatunek muzyczny. A miałem ją prosić o rękę. Znów będę zajadał smutki.